Yeah. Stacking and flipping in cały plecak. Ciężar mojego egoizmu ja noszę na plecach. Była ładna, teraz nie, Magda Cielecka. Ty byłaś ładna, jesteś jeszcze lepsza. Li, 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 li,
Witam na kanale Y M Music, z tej strony Meelie. Wybaczcie proszę, że tak długo nie było waszych ulubionych odcinków do obiadku, ale niestety, tak jak mówiłem na Instagramie, mój sąsiad to drillowiec, więc yy, no nie da się nagrywać. Więc ten wolny czas, który teraz mam, poświęcam w większości na miksowanie waszych numerów. Żeby wysłać mi kawałek do miksu, piszecie do mnie na D M-ie meelie kropka one. Wysyłacie mi projekt, dogadujemy się cenowo, elegancko, kolejka teraz nie jest jakaś duża. Spodziewajcie się mojej muzyki za niedługo, niedawno wypuściłem taki Meelie mix, gdzie zebrałem wszystkie demo, prewki i tak dalej, żebyście mogli sobie posłuchać, jak rosłem. Link zostawię w opisie. Słuchajcie mojej muzyki także na Spotify'u albo na innych streamingach, gdzie słuchacie muzyki. No a z racji tego, że xad wygrał głosowanie u mnie na Instagramie, gdzie pytałem was, co nagrać. Następnie spytałem też o utwór Xada, do którego mam nagrać poradnik, bo ja tak z Xadem jestem średnio zapoznany pod względem jego muzyki. Wiem tylko, że kiedyś nagrywał na Novoxie, nie wiem, czy dalej to robi. Myślę, że nie ma sensu przedłużać, zapraszam do projektu. A więc mamy tutaj taki dwudziestopięciosekundowy urywek, posłuchajmy, jak brzmi całość już po miksie.
Mnie już nie zatrzyma. Teraz mój czas, no wybacz. Pójdzie jak lawina. Wystarczy tylko chwila. Pora na mnie, pora na mnie. Każdy to wie, każdy to wie. Mnie już nie zatrzyma.
No i dalej się powtarza. Posłuchajmy, jak brzmi główna ścieżka.
Mnie już nie zatrzyma. Teraz mój czas, no wybacz. Pójdzie jak lawina.
Sporo wtyczek, zaczynamy jak zawsze od tuna, bo nie potrafimy śpiewać. Zresztą nawet jak ktoś potrafi śpiewać, to i tak warto używać tuna, no bo jakby w dzisiejszej muzyce on dodaje charakterystycznego brzmienia i nieważne, jak bardzo umiesz śpiewać, tune i tak jest przydatny. Tylko że wtedy wiadomo, nie na aż tak duży speed jak tutaj, a w tym przypadku mamy trzy przecinek pięć milisekundy. Note transition tak samo jak speed zresztą. Tonacja wiadomo, wszystko nie muszę chyba tłumaczyć. Następnie podcinam dół aż do stu dwudziestu, bo u Xada dołu jest bardzo mało.
Mnie już nie zatrzyma. Teraz mój czas, no wybacz.
No i wycinam pudełkowość w okolicy sześciuset, tak samo jak zawsze. No i tutaj mamy następną wtyczkę i tak jak mówiłem, Virtual Mix Rack to jest takie świetne rozwiązanie, jeśli chcecie vintażowe brzmienie osiągnąć. W tym przypadku wziąłem stąd tylko symulację starego mikrofonu. Macie tutaj miliard mikrofonów do wyboru. Chciałem dodać troszkę takiego lampowego brzmienia, takiej saturacji, która jest u Xada na wysokich i pomyślałem, że to rozwiązanie będzie najlepsze. Tutaj możecie też intensywność ustawić pod siebie. W tym przypadku jest to sto jedenaście procent. Następnie mamy taką kombinację kompresorów, bo na początku użyłem FabFiltra z bardzo delikatnymi ustawieniami, żeby tylko delikatnie wyrównać dynamikę.
Mnie już nie zatrzyma, teraz mój czas nowy bas pójdzie jak lawina.
Tak jak widzicie, tutaj maksymalnie dwa decybele są ścinane. Pamiętajcie, żeby ustawiać oversampling. No i tu już jest taka pełna kompresja. Input oraz output ustawiamy tak, żeby ta strzałka nie przekraczała dziesięciu decybeli tutaj.
Mnie już nie zatrzyma, teraz mój czas nowy bas pójdzie jak lawina.
Atak jest na jeden siedem, release nie dobija do szóstki nawet. No i też pamiętajcie, że jak ustawiacie ten kompresor i tutaj wam się świeci czerwona lampka, to znaczy, że są przestery i coś ustawiliście źle. Następnie używam D S R-a od Wavesa. Przez ilość góry tutaj użyłem dwóch D S R-ów, to jest pierwszy. Stokowe ustawienia, tylko threshold dałem troszkę niżej.
Mnie już nie zatrzyma, teraz mój czas nowy bas.
Też możecie tu zauważyć, że więcej niż trzy decybele nie wycina nawet. Dalej jest moja ulubiona wtyczka do podbijania góry, Fresh Air. Mid, zarówno jak i High Air ustawiamy na dwadzieścia pięć. Posłuchajmy, jak to brzmi bez verba i Echo Boya.
Mnie już nie zatrzyma, teraz mój czas nowy bas pójdzie jak lawina.
Potem wychodzi nam jeszcze więcej esek, więc dodajemy Pro D S. W poprzednich odcinkach pokazywałem, jak dokładnie go ustawić.
Mnie już nie zatrzyma, teraz mój czas nowy bas.
Threshold na minus dwadzieścia pięć, range tutaj koło pięciu sześciu. Znowu pamiętajcie, żeby ustawiać oversampling. A więc eski mamy wycięte, pora dodać przestrzeni. Żeby ten wokal nie był taki oto wąski, tylko wiecie, po uszach się rozchodził szeroko. A więc standardowo Echo Boy, jedna czwarta na ping-pongu, mix na cztery i pół.
Mnie już nie zatrzyma, teraz mój czas nowy bas pójdzie jak lawina.
Pamiętajcie, że jak zawsze ustawiacie delay, to ma być właściwy B P M w projekcie. Nie znam aż tyle terminologii, żeby to wam wytłumaczyć jakoś sensownie, ale chodzi o to, że no jeśli będzie źle B P M do bitu dobrany, to delay nie będzie właściwie jakby równo z taktami to wszystko delayować. Ale nawet jak już macie projekt w tych stu dwudziestu standardowych B P M-ach, jak Reaper zapodaje, i później mówicie tak, hu, zapomniałem B P M-u zmienić, to i tak tutaj w delayu macie taką opcję, tutaj odklikujecie to MIDI i wpisujecie tutaj swój B P M. No i na koniec mamy verba. Najlepszy verb moim zdaniem, Valhalla Vintage Verb. Mój standardowy preset. Jedyne co tu zmieniłem to kolor, bo ustawiłem na lata osiemdziesiąte zamiast na now. No bo ogólnie to działa tak, że lata siedemdziesiąte są takie najbardziej ciepłe, jakby jest najwięcej dołów w tym werbie. Lata osiemdziesiąte są takie bardziej metaliczne tutaj. Posłuchajcie sami.
Mnie już nie zatrzyma, teraz mój czas nowy bas.
A tak brzmią lata siedemdziesiąte.
Mnie już nie zatrzyma, teraz mój czas nowy bas.
To są takie same ustawienia, nic nie zmieniałem. A kolor now to jest taka mieszanka tego i tego, więc no tutaj poszedłem w stronę lat osiemdziesiątych. No i tak naprawdę to wszystko na tych dwóch pierwszych głównych ścieżkach, bo druga ścieżka main wiadomo dubluje pierwszą. Następnie mamy taki subvocal, który zupełnie powtarza wszystko, co jest w mainie. Jest wyłączony Echo Boy, można go stąd usunąć. I jest też doubler, który robi taką szerokość. Posłuchajcie.
Pora na mnie, pora na mnie.
Słyszycie tą szerokość? No i jest więcej miksów w werbie.
Pora na mnie, pora na mnie.
No i ostatnia ścieżka, którą tu mamy, to są adliby. Tutaj zostawiłem wszystkie moje ustawienia jak z poprzedniego poradnika. Ja go zawsze stosuję, ten preset jest najlepszy na adliby tak naprawdę. I tutaj verb właśnie jest w kolorze now. No bo wiadomo, adliby mają tak przyjemnie się rozpływać, więc tutaj ten metaliczny kolor z lat osiemdziesiątych by nie do końca pasował. Rozszerzam wszystko P S dwadzieścia dwa, nie do końca wszystko, bo tak naprawdę od dwóch tysięcy herców. No a reszta jest tak jak w poprzednich poradnikach, tak jak mówiłem. Przechodzimy do masteringu i pokażę wam tutaj wtyczkę, z której korzystałem kiedyś, jak nie do końca ogarniałem, czym jest mastering i do czego służy. Jest to Vertigo V S M trzy od Plugin Alliance'u. Tutaj są różne presety, ja zawsze używałem Hi-Fi Mix. Posłuchajcie, jak brzmi z i bez.
Mnie już nie zatrzyma, teraz mój czas, nowy bas. Pójdzie jak lawina, wystarczy tylko chwila. Pora na
Słychać, że jest to bardziej sklejone, natomiast jest ewidentnie za dużo dołu. Przełączamy się tutaj na mono, bo bas jest w mono.
Mnie już nie zatrzyma, teraz mój czas, nowy bas.
I ustawiamy bas tutaj dwoma pokrętłami. Level zazwyczaj daje około pięćdziesiąt, a T H D na sześćdziesiąt. Możemy tak samo zrobić z side'em. Ważne, żeby zaufać uszom i wszystko robić na słuch, a nie tak jak ktoś wam pokaże, mimo że w sumie to wam pokazuję, ale no wiecie. Jak ktoś robi takim schematem matematycznym, to nie do końca to może brzmieć. Czasami jakieś kontrowersyjne rozwiązania brzmią lepiej niż takie książkowe. Więc nawet nie musicie się mnie słuchać za bardzo, po prostu pokazuję, jak ja to robię. Możemy na to wszystko dać jeszcze limiter, żeby nie było przesterów. Po prostu wrzucamy limiter, zmniejszamy atak i release, ustawiamy na max oversampling i patrzymy, jak pięknie pocięło nam piki.
Mnie już nie zatrzyma, teraz mój czas, nowy bas. Pójdzie jak lawina, wystarczy tylko chwila. Pora na mnie, pora na mnie. Każdy to wie, każdy to wie. Mnie już nie
Sąsiadowi już się chyba przerwa skończyła i zakłada już tech flisa, ale to nic, bo już zdążyłem wam wszystko pokazać. Myślę, że wyszło dosyć podobnie, piszcie, kto następny w kolejce. Shoutout Xad. Przed tym odcinkiem specjalnie posłuchałem troszkę piosenek Xada i powiem wam, że świetny ziomuś, z zajebistą charyzmą. Myślę, że next up, tak samo jak Sierra. Po mix, tak jak mówiłem, zapraszam na D M. Słuchajcie dobrej muzyki, róbcie dobrą muzykę. Do następnego. Siema.
Pumpy, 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 pumpy. Ona chce czuć we mnie wsparcie.